Witajcie kochani na kanale aTVbe. Jesteśmy razem dzisiaj, razem z Martynką jest Artur i Martynka. I witam Cię, Martynko.
Witaj, Arturze, serdecznie. Ponownie. <laughs>
<laughs> Martyna Chmielewska jest biologiem. Jest biologiem, a powiem Wam więcej, ona kocha cały otaczający nas świat. Ona przede wszystkim uwielbia zwierzęta i troszkę ludzi. A więcej powie o sobie sama. Jeszcze raz, Martynko, jesteś absolwentką
Tak, jestem absolwentką Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i skończyłam biologię zwierząt, biologię stosowaną na magisterce, bo było to zawsze coś, co mnie interesowało, to co się w tych organizmach dzieje i jak te organizmy funkcjonują i co się musi zadziać w nich, żeby były zdrowe.
i współpracujesz z?
Współpracuję z firmą bemer i to tylko dlatego, że ktoś mi powiedział, że jest urządzenie, które poprawia mikrokrążenie. I to było dla mnie najważniejsze. To była dla mnie podstawa, bo to, że mikrokrążenie jest ważne, to ja wiedziałam to od zawsze. No ale nikt nie wiedział, co zrobić, żeby je naprawić.
Mikrokrążenie, kochani, to jest temat bardzo szeroki i postanowiliśmy podzielić ten temat na kilka fajnych, ciekawych odcinków. I w poprzednim odcinku już trochę liznęliśmy ten temat i Martynka pokazała urządzenie, bo jest urządzenie, które się nazywa bemer. Jest to w pewnym sensie rozwiązanie. Rozwiązanie na wiele różnych dolegliwości, przypadłości. Ja oczywiście mówię na samym wstępie, sprawdźcie to, a co możecie sprawdzić i co wgryza się w ten temat, co jest w środku, to poproszę o szczegóły Martynkę. Co siedzi w środku? Dlaczego jest to fajne i warte uwagi urządzenie?
Jasne. No oczywiście zaraz to wszystko przybliżę, natomiast przede wszystkim chciałam najpierw zacząć od tego, dlaczego to nasze mikrokrążenie zaczyna działać gorzej? No bo tak naprawdę mówi się, że już po 30 roku życia zaczyna działać gorzej, no a przecież w wieku 30 lat jeszcze się czujemy dobrze, tak? No to skąd to się dzieje? Więc pokażę, bo ja lubię jednak pokazywać na obrazkach, więc udostępnię tutaj parę slajdów moich. No skąd to się bierze? No przede wszystkim wszelaki stres, który my mamy i to jest takie wyświechtane trochę słowo, natomiast ten stres to jest nic innego jak wyrzucenie kortyzolu z nadnerczy, czyli organizm daje znać Nanercza dają znać organizmowi, że trzeba być w takim stanie walki albo ucieczki, tak? Czyli ten organizm jest gotowy do działania, czyli wszystkie naczynia właśnie włosowate, one robią tak. Czyli one się ściskają i w układzie pokarmowym to najbardziej, no bo jednak w trakcie tej walki albo ucieczki, no to trawienie to jest w ogóle niepotrzebne, tak? Dlatego się mówi, że się nie zajada stresu. W ogóle to też mogę zdradzić, że 2 godziny po stresie jakimś takim większym nie powinno się jeść, bo wtedy to jedzenie w ogóle się nie trawi, tylko ono po prostu tam gnije, bo nie ma krwi w układzie pokarmowym, tak? A żeby to się zaczęło trawić, to musi być to dokrwione i musi z tą krwią oczywiście płynąć tlen, więc to jest pierwsza rzecz. Druga to jest ten hałas, ta nadmierna ilość bodźców, czyli najlepszym przykładem jest to, jak ludzie wracają do domu. Pierwsze to jest telewizor, radio, coś tam jeszcze, żeby cały czas coś się działo, tak? Ale ten nasz organizm, on dla niego to jest cały czas bodźcowanie, to jest cały czas za dużo, dlatego ja naprawdę bardzo polecam, i ja tak mam w domu, że u mnie jest cisza. I jak do mnie znajomi przyjeżdżają, mówią, Boże, jak to jest dziwnie. Ja mówię, no jest cicho, tak? Bo organizm ma odpocząć. Hałas i nadmiar bodźców jest na ulicy i to wystarczy. Więc to jest rzecz, która znowu, no musimy trochę ten organizm uspokoić, wyciszyć siebie, tak? Czy pójściem do lasu, czy czymkolwiek innym, no ale kto chodzi codziennie do lasu na 3 godziny, bo tyle powinniśmy chodzić, żeby wyrównać ten nasz organizm, ten nasz układ nerwowy. No kolejną rzeczą, na który za bardzo nie mamy wpływu, no to jest to, że to środowisko jest zanieczyszczone, tak? Czyli mamy to, co lata w powietrzu i najlepszym przykładem jest to, że kupiłam sobie oczyszczacz powietrza i jak w momencie, jak otwieram, mimo że nie mieszkam w dużym mieście, otwieram okno i oczyszczacz sam sobie wychwytuje taki moment, gdzie jakieś tam pyły i takie rzeczy przylatują. Tak jest zamknięte okno, to jest super, on sobie to wszystko wyczyści, wystarczy otworzyć okno i się włącza wichura, nie? Więc to jest najlepszy dowód na to, że w tym powietrzu lata, a niestety bez powietrza nie jesteśmy w stanie oddychać. Więc cały czas jednak przyjmujemy to, co w tym powietrzu lata. Jedzenie, no to myślę, że każdy wie, o co chodzi tutaj na tym kanale, że niestety nie mamy dobrego jedzenia. Nie mamy takiego pożywienia, gdzie idziemy do sklepu i kupujemy i wiemy, że mamy wystarczającą ilość, właśnie z Arturem rozmawialiśmy na ten temat, wystarczającą ilość substancji, minerałów, które byłyby w żywności, tak jak, nie wiem, 70 lat temu, X witamin w marchewce, na przykład witamina A, była tam określona ilość jej wewnątrz, natomiast teraz no, mamy może 1-2% tego, co było kiedyś, tak? Więc nie mamy tego, a organizm tego potrzebuje, więc to niedożywienie jakościowe, zresztą jedna pani doktor fajnie powiedziała, że w Afryce umierają na brak, niedożywienie ilościowe, czyli nie ma tam wystarczająco jedzenia, a my umieramy na niedożywienie jakościowe, tak? Bo tej jakości jedzenia jest kiepska. Brak higieny snu. To też jest <laughs> bardzo częsty temat. Ludzie mówią, że oni nie mogą spać. Ja mówię, a co robicie przed snem? No, oglądamy telewizję, telefon. Ja mówię, no przecież dajecie znać mózgowi, że jest jasno. No to jak w takim razie ten organizm ma działać, tak? Czyli musimy iść spać o tej 22, 23, bo też jest zegar biologiczny. Te nasze narządy działają o określonych porach, o określonych porach się detoksykują, więc to jest bardzo, bardzo ważne, tak? Czyli żeby się budzić bez budzika. I to też jest kolejna rzecz, nie wiem, czy wiecie, ale budzik to jest stresor. W momencie, kiedy nas coś wyrywa ze snu, no bo nie czarujmy się, no jak jesteśmy niewyspani, jeszcze jest budzik, no to nas wyrywa ze snu, to nie jest naturalne obudzenie się. To my już zaczynamy poranek z dawką kortyzolu. A potem jest tylko gorzej, bo sobie jeszcze myślimy, dokładamy, dokładamy, dokładamy. Więc wyobraźcie sobie, z jaką dawką wieczorem kortyzolu jesteśmy i jak my chcemy zasnąć, przepraszam. No nie da rady, tak? Kolejną rzeczą jest brak ruchu. Większość osób 8 godzin siedzi w pracy. Ja rozumiem, że mamy takie czasy, natomiast no ten ruch wracamy i róbmy coś z sobą, bo to jest niezawodne. Zresztą najlepszy przykład mojej babci, zresztą z którą nagram testimonial właśnie. Ona ma 81 lat. Nikt jej tyle nie daje. Dlaczego? Bo ona całe życie pływała, ruszała się, jeździła na rowerze. Ona do dzisiaj idzie do miasta, ona nie bierze samochodu. Ona idzie z buta, mimo że na przykład robi 5 kilometrów. Stąd właśnie 80-latka się czuje tak, jak się czuje. Brak uziemienia, czyli nie chodzimy na boso, ta krew nasza się skleja, zresztą o, to jest najlepsze zdjęcie z mikroskopu, jak wygląda nasza krew, która jest nieuziemiona, tak? Czyli te jony właśnie dodatnie, które mamy w organizmie, nie mają gdzie uciec, bo my musimy się dotknąć z drzewem, z ziemią, z czymkolwiek, więc te komórki krwi powinny wyglądać tak jak z prawej strony i one wtedy mają możliwość w ogóle funkcjonowania. No jeżeli to są takie glutki posklejane, no to jak to ma płynąć? No nie czarujmy się, no to już jest zwykła fizyka, tak? I ostatnią rzeczą, która wpływa na to, że to mikrokrążenie działa gorzej, są naturalne <laughs> procesy starzenia. Ale uwierzcie mi, że gdybyśmy zachowali te wszystkie rzeczy, o których wspomniałam wcześniej, to okej, te procesy naturalne starzenia odczulibyśmy tam dużo, dużo później niż generalnie to, co mamy teraz. Dlatego właśnie już u 30-latków, 35-latków już widać te efekty. Już boli to, już boli tamto, już są zmęczeni. No jak ci ludzie mają wytrzymać do 60, 70 czy 80 roku życia, jak moja babcia? No nie ma szans, no nie w tych czasach. Dlatego właśnie trzeba się wspierać i wszystkie choroby, no około 45 tysięcy, one są pośrednio albo bezpośrednio związane z mikrokrążeniem. Więc dlatego to też jest takie ważne. Kolejna rzecz to jest taki duży raport, nazywa się American Heart Association je stworzyło. Małe naczynia krwionośne, duże problemy zdrowotne. Jak ktoś chce, to można zeskanować sobie ten raport i przeczytać. Natomiast on ma tam 10 stron, ale kwintesencją z tego raportu jest to, i to jest w 2016 roku już, choroby małych naczyń są źródłem poważnych chorób jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, udar, zawał, demencja i wszystkie choroby związane z mózgiem. Czyli od tego, w jakim stanie jest nasze mikrokrążenie, zależy to, czy te choroby się u nas pojawią, czy nie. Dlatego no znowu to mikrokrążenie jest super ważne. Ten obrazek na pewno wy widzieliście w poprzednim naszym filmiku. Natomiast tutaj jest ta wersja, gdzie no niestety, ale zaczyna coś szwankować, tak? Czyli załóżmy, jak tam były 3 skurcze na minutę, bo tak nasze naczynia działają, a jeżeli się na przykład dzieje tak, że jest jeden skurcz na 10 minut, to co? Ano to. Czyli w tym momencie, w tej naszej przestrzeni komórkowej, w tym płynie takim, w którym są wszystkie nasze narządy, on zaczyna się zakwaszać. Myślę, że o tym słowie każdy słyszał, zakwaszenie organizmu. No i co się dzieje? Nie ma przestrzeni na to, żeby tam jakiekolwiek substancje miały miejsce na to, żeby komórki je wykorzystały. Czyli jeżeli mamy taką sytuację i wrzucamy sobie jeszcze suplementy, no bo chcemy się czuć lepiej, bo mamy właśnie za mało energii, jakieś choroby, ale jak się nie oczyścimy, czyli znowu w drugą stronę ta detoksykacja musi działać włącznie z tymi naczyniami, to i tak nam no nic nie da. Więc najpierw właśnie musi zacząć działać krążenie, ono się musi ten organizm wyczyścić, dopiero wtedy możemy brać jakiekolwiek substancje. To jest raport, który można sobie również obejrzeć ze strony naszego Urzędu Statystycznego Polskiego. Zgony według przyczyn w 2000, 2001 i już mamy też z 2003. Na co umierają ludzie, umierali ludzie w tych czasach, no to proszę sobie zobaczyć, główną przyczyną zgonów jest układ krążenia. Później, i to daleko, bo prawie że w połowie, są dopiero nowotwory, a na końcu jest ten wielki katar, który podobno na wszyscy umierali na to. No, to są statystyki, to nie są moje widzimisię, więc to <laughs> każdy może zobaczyć, o co tutaj chodzi, tak? Ale no jeżeli coś się dzieje, no to również dużo osób wchodzi w tą tak zwaną niepełnosprawność, czyli mają orzeczenie o stopniu niepełnosprawności lub już są w niepełnosprawności, tak? To jest 2023. Oczywiście upośledzenie narządu ruchu, wiadomo, jeżeli coś tam się wydarzy, jakiś wypadek komunikacyjny i tak dalej, ale na drugim miejscu są też choroby układu krążenia. No nie ma mocnych, po prostu. No to ten układ krążenia jest praktycznie podstawą do wszystkiego, co nam się dzieje. Czy to są udary, cukrzyce, zawały, wszystkie właśnie problemy związane z mózgiem, zakrzepice. Jest tego mnóstwo. Wszystkie, na przykład RZS czy ŁZS, tak, czyli problemy ze stawami. Wszystko jest związane z mikrokrążeniem. W Unii Europejskiej jest tak samo, więc to nie jest tak, że my się tu wyróżniamy na tle. Jest identycznie, w Stanach to jest jeszcze gorzej, więc niestety w takich czasach po prostu żyjemy. I tu jest taka krótka informacja, też dostałam to z Ach, nie będę mówić skąd, w każdym razie jest to zweryfikowane źródło związane z medycyną i z naszym NFZ-em, że co 20 Polak doświadczył tego, że po przebytym wielkim katarze niestety, ale jest ograniczony dostęp do opieki medycznej, czyli nie mogą się wyleczyć tak do końca, bo po prostu nie mamy odpowiedniego systemu, który byłby w stanie, no nie jest wydajny po prostu, tak? Jest za dużo ludzi, którzy są chorzy, za mało pielęgniarek i lekarzy, zresztą zaraz to pokażę. A czas oczekiwania na to, żebyśmy trafili do szpitala, czyli to już jest ciężko, tak? Jeżeli już trafiamy do szpitala, to już jest ciężko. I uwaga, i te osoby jeszcze muszą czekać plus minus 30 miesięcy, zanim się tam dostaną. No to jak człowiek ma być zdrowy? No jest to po prostu niemożliwe w dużym skrócie. A tutaj mamy właśnie, gdzie my jesteśmy względem całej Unii Europejskiej pod kątem ilości lekarzy i pielęgniarek na 10 tysięcy osób. Jesteśmy praktycznie na samym końcu. To Rumunia już jest wyżej. No ludzie, gdzie my żyjemy, tak? Więc jak my mamy być zdrowi, jak ma się nami ktoś zaopiekować w momencie, kiedy nam coś jest, a co dopiero jak już bardzo na coś chorujemy, tak? Więc od nas to zależy, czy my weźmiemy zdrowie we własne ręce, zaczniemy się interesować, zaczniemy patrzeć, zaczniemy być otwarci na pewne rzeczy, bo one są, jest mnóstwo rzeczy, które są na rynku, gdzie można się tym zainteresować i są przecież badania na te rzeczy i jest naprawdę cała masa rzeczy, gdzie wystarczy chcieć. Wystarczy chcieć, zainteresować się i coś z tym zrobić, tak? I tutaj właśnie a propos tych różnych <laughs> urządzeń, no ja akurat z racji właśnie mojego zainteresowania jest ten bemer, który się pojawił w moim życiu już jakiś czas temu. I co jest plusem? Że bemer to wystarczy 2 razy dziennie po 8 minut. I uważam, że 8 minut ma każdy. No na swoje zdrowie. Ja osobiście jakbym miała zadbać jeszcze bardziej o swoje zdrowie, to bym przeznaczała każdą możliwą minutę na to. Więc tutaj nie ma się co ograniczać, więc to jest króciutko. No to 16 minut dziennie to ludzie dłużej siedzą i tu sprawdziłam nawet moją mamę, słuchajcie, ile moja mama siedzi na telefonie, na Facebooku. Naprawdę siedziała ostatnio godzinę. I ona mi czasami potrafi powiedzieć, że ona ma czasu. Ja mówię, ale ty siedziałaś dłużej na telefonie, bo mierzyłam. <laughs> Więc naprawdę 16 minut to jest nic, żeby się zająć po prostu swoim zdrowiem. Na czym polega ta terapia? Chcę Wam też wytłumaczyć, żebyście zrozumieli, bo dla mnie to jest podstawą, żeby człowiek zrozumiał, jak to działa. Tutaj są dwie składowe sygnału. To jest sygnał, długa fala elektryczna o niskim natężeniu połączona z nośnikiem impulsu, które są mikroteslach, czyli to jest w ogóle 1 milionowa Tesli, czyli to jest no, bardzo malutko, to jest delikatniejsze niż telefon, czyli jeżeli telefon nam, znaczy telefon to nam w sumie szkodzi, ale jest to jeszcze dużo delikatniejsze niż telefon, więc dwie te rzeczy, które są na siebie nałożone jeszcze w odpowiednich odstępach czasowych, dlatego na to jest patent medyczny, więc ja tutaj się już nie będę zagłębiać bardziej. Natomiast tylko firma bemer i kardiolog, który z nią głównie współpracował, bo stąd to się wzięło, znaleźli określone dwie częstotliwości, które stymulują właśnie te malutkie naczynia do tego, żeby one zaczęły znowu pracować tak, jak powinny, czyli przywrócić te trzy skurcze na minutę. I teraz, co jest ważne już z biologicznego punktu widzenia, Artur, jak będę mówić za bardzo biologicznie, to mnie poprawiaj, proszę.
Reakcja po 8 minutach sesji trwa od 12 do 16 godzin, czyli jak kładziemy się na te 8 minut, to jeszcze 12-16 godzin ten nasz organizm sobie ten sygnał odtwarza. Dlaczego odtwarza? Bo on jest dla organizmu naturalny. Jeżeli mamy sygnały i częstotliwości, które są nienaturalne dla nas, to organizm nie będzie tego odtwarzał. Po prostu kończy się cokolwiek, co robimy z innymi częstotliwościami, jakimiś takimi no nie do końca dla organizmu dobrymi, to on na szczęście zapomina o tym, tak? A w momencie, kiedy bemer kończy swoją sesję, to organizm jeszcze sobie przez ten czas działa. Dlatego patrząc biologicznie na to, jest to dla organizmu naturalne i dobre, więc dlatego tu jest właśnie przykład sesji dwumiesięcznej pana ze stopą cukrzycową, który miał być palec do amputacji. No, taki mamy efekt, tak? Kolejną rzeczą jest na przykład łuszczyca, która też teoretycznie według lekarzy jest niewyleczalna. Tu mamy efekt po 14 dniach. Tak, regularnego stosowania 8 minut 2 razy dziennie, nic więcej. I oczywiście picie wody, no to jest podstawa, tak? Bo tutaj bez wody to nic nie będzie działać, chociażbyśmy nie wiadomo co robili, to jak się dobrze nie nawodnimy i nie kawą, nie herbatą, nie zupą, nie kompotem i wszystkim, co jest niby płynem, tylko właśnie z wodą i to najlepiej żywą wodą, to wtedy ma to dopiero sens. Dlatego ja wszystkim mówię, że proszę zwiększyć ilość pitej wody w momencie, kiedy robią BEMER-a. Kolejną rzeczą jest na przykład bemer w autyzmie u dzieci i to jest rekomendacja, zresztą możecie sobie sprawdzić tego pana, pan Marek, który jest fizjoterapeutą, pracuje z takimi dziećmi, to jest jego rekomendacja z 2023 roku. Tu najważniejszą rzeczą w tej rekomendacji jest to, że, oj, przepraszam, bo jedno za dużo, że te dzieci, poprawia im się sen, poprawia się perystaltyka układu pokarmowego i te dzieci są właśnie skupione na wykonywaniu zadań, patrzą się w oczy, mają ten kontakt dotykowy, wzrokowy, co u tych dzieci jest po prostu niemożliwe. Więc to jest również rozwiązanie dla wielu rodziców, którzy zmagają się z problemami, jeżeli chodzi o autyzm, ze swoimi własnymi dziećmi. Tutaj kolejne potwierdzenie, można powiedzieć, profesora Jana Szczegielniaka. Jest to profesor, który jest bardzo dużym <laughs> nazwiskiem, jeżeli chodzi o fizjoterapię w Polsce. Pracuje w szpitalu MSWiA w Głuchołazach i on przez rok testował BEMER-a. Używał na różnych schorzeniach, tak jak tutaj zresztą widzicie, to jest układ oddechowy, układ krążenia, czyli po zawale, po koronografii, po mostowaniu aortoalno-wieńcowego, po wymianie zastawki, czy choroby zwyrodnieniowe stawów, zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, osteoporoza, endoproteza, rekonstrukcja więzadeł, artroskopię, po przebitym wielkim katarze, tak, czyli wszelkie duszności, bóle głowy, problemy ze snem, z koncentracją, czy właśnie na przykład po mastektomiach, wszelkie obrzęki limfatyczne, które tutaj od razu mogę powiedzieć bardzo szybko schodzą. I jego efekty, które on zaobserwował: przyspieszenie gojenia ran, redukcja obrzęków limfatycznych, poprawa saturacji, poprawa czynności wentylacyjnej płuc, poprawa tolerancji wysiłkowej, zmniejszenie dolegliwości bólowych, wspomaganie wzrostu kostnego i zmniejszenie występujących objawów po wielkim katarze. I to jest jego rekomendacja i uwaga, nikt tu za nic nie zapłacił. Po prostu udostępniliśmy i on nam tą rekomendację napisał sam. Więc no, mówi to samo za siebie.
A tutaj jeszcze krótkie wideo chciałam Wam pokazać, które pokazuje, jak wygląda stłuszczona wątroba. I no, w wątrobie oczywiście odbywa się najwięcej detoksykacji i tak, no tak teoretycznie nie powinno to wyglądać, no ale niestety czasami to wygląda. A tak jest efekt po tylko 2 tygodniach stosowania Bemera. Zobaczcie, w jakim tempie ta wątroba się zaczyna regenerować, jak zaczyna ona oczyszczać. Dlatego ludzie dosyć szybko zaczynają się czuć dobrze, bo po prostu w całym tym organizmie, to co wspominałam w poprzednim wideo, zaczyna się dziać i zaczyna to wszystko płynąć. Więc to jest, no zobaczcie, no tam było raptem bajorko, a tu mamy po prostu rzekę, która płynie, tak? Więc no jest ogromna różnica w tym. Okej. Żeby jeszcze utwierdzić i powiedzieć, że bemer jest jedyną tak naprawdę fizykalną terapią naczyniową, bo tak to się nazywa, ma również certyfikaty, ma patenty, więc jest to firma medyczna, która produkuje sprzęt medyczny. Na szczęście kardiolog, który je wymyślił, on miał w głowie przesłanie, że on by chciał, żeby ludzie leczyli się we własnym domu, żeby oni byli w stanie zrobić coś, żeby nie musieć chodzić po lekarzach, nie musieć siedzieć w szpitalu. No i to była wizja, która mu przyświecała przy produkcji Bemera, więc jest to wszystko bezpieczne. Wszystkie certyfikaty, no myślę, że mówią też same za siebie. Urządzenie klasy 2A, tak jak wspominałam, jest to to samo, co urządzenie czy rentgen, czy rezonans, bo to wszystkie mają klasę 2A. I bemer ma również dużo certyfikatów, które bardzo ciężko dostać, nawet jeżeli chodzi o sprzęt medyczny, czy to w Kanadzie, czy to w Stanach FDA, i on te wszystkie certyfikaty ma. Także 25 lat badań, 25 lat doświadczeń, rekomendacji i naprawdę miliony osób, które no, pomogły sobie, no co tu dużo mówić. Jeżeli chodzi o badania, to też można sobie mnóstwo przeczytać, jest to w PubMed, czyli to jest taka raporty kliniczne i badania opublikowane z całego świata, oczywiście bardzo weryfikowane. Ale bemer również jest w szpitalach, w szpitalu między innymi w ogóle w Śląskim Centrum Chorób Zabrza, czyli tam, gdzie był Religa, w Mazowieckim Centrum Rehabilitacji Stocer, więc naprawdę tych miejsc jest coraz więcej. Już myślę, że już by się spokojnie tu nie zmieściło, jakbym miała wszystkie wrzucać. Ale tak, ale jest określona część ludzi, która stosować Bemera nie może. I to są mało oczywiście, ale są, czyli pierwsze to jest, jeżeli ktoś bierze leki immunosupresyjne, ale one muszą być związane, że człowiek jest po przeszczepie tkanek. Więc wtedy nie może, bo po prostu bemer bardzo podnosi odporność, a w przypadku, jeżeli mamy przeszczep i bierzemy te leki, to one mają zadanie obniżać tą odporność, więc po prostu mógłby być odrzut. To jest pierwsza rzecz taka naprawdę bezwzględna. Druga, jeżeli ktoś jest w fazie aktywnej chemii albo radioterapii, miesiąc przed i miesiąc po można. I jeżeli ktoś ma aktywne implanty medyczne przeznaczone do dozowania leków, czyli na przykład pompę insulinową lub na przykład rozrusznik, tak? Chociaż czasami sobie to mam takie osoby, które sobie to obchodzą i na przykład stosują sobie tylko na nogi. Okej, bo obrzęki im schodzą, więc tu oczywiście używają to na własne ryzyko, natomiast tak jak wspomniałam, bemer jest delikatniejszy niż telefon, więc jeżeli to osoby używają telefonu, No to resztę dopowiedzcie sobie sami. <laughs> Okej, i tu jeszcze ten wideo, które pokazywałam ostatnio, ale dla mnie ono jest po prostu niesamowite i uważam, że warto je powtarzać, bo pokazuje ono po prostu, co tutaj się w tym organizmie dzieje i też przypominam to, co mieliśmy w poprzednim, zresztą zachęcam do tego, żeby obejrzeć ten nasz ostatnie nasze wideo, bo takich naczyń, jak tutaj widzicie, to uwaga, w milimetrze sześciennym jest około 600. A w sercu, w wątrobie, w płucach jest nawet do 5000 naczyń. Dlatego to jest takie istotne, no żeby w każdym naszym milimetrze sześciennym ciała te naczynia pracowały prawidłowo. Więc zobaczcie, co tu się dzieje na tym środkowym naczyniu. Ono było zatkane, ono nie płynęło tutaj nic, a dopiero teraz zaczyna ruszać. Mam nadzieję, że to widać i zaraz popłynie. I tutaj przecież płynie tlen, witaminy, substancje odżywcze, tak? Te wszystkie składniki, które organizm potrzebuje do tego, żeby wejść w homeostazę, bo to, co się dzieje, te wszystkie efekty, które pokazywałam, to jest nic innego jak biologia. Organizm to robi sam, a bemer tylko daje warunki do tego, żeby ten organizm mógł robić to sam. Także jeżeli chodzi o prezentację, to tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to dzwońcie do mnie. Natomiast jest również Wojtek, z którym razem działamy i szerzymy tą informację na temat Bemera. Będą tutaj dwa numery, także jeżeli ja nie będę odbierać, to oczywiście możecie dzwonić do Wojtka, pytać o wszelkie pytania, bo on sam zresztą też doświadczył działania bemer. Zagłębiliśmy się w to bardzo, bardzo mocno, no bo ja z racji swojego wykształcenia, ja lubię poczytać sobie badania, sprawdzić, przetestować, więc mamy to oblatane, że tak powiem. <laughs>
Kurczę, Martynko, powiedziałaś wszystko, nic dodać, nic ująć, nawet się nie odezwałem, nawet ani jednym wyrazem, bo tu zrobiłaś po prostu komplet. Od A do Z naprawdę ja nie mam nic do powiedzenia.
Cieszę się.
Ja jedynie wam, kochani, mogę powiedzieć jedną rzecz, że takie przyszły czasy, że jeżeli chcecie mieć życie piękne, a możecie, nawet w tym trudnym środowisku zachemizowanym, nie ma opcji. Jeżeli naprawdę chcecie, czyli słowo klucz to jest chcę, musicie się sami interesować informacjami o zdrowiu. Musicie. I takie informacje, nie traktujmy tego jako to jest, nie wiem, marketing, reklama, bo też wiele takich komentarzy przeczytałem. To jest informacja, to jest informacja dla was. Czy z tego nie skorzystacie, czy skorzystacie, decyzja jest wasza. Ja mówię tak, sprawdźcie to. Wy sprawdźcie,
Ja dopowiem tylko właśnie na temat sprawdzenia.
ja jeszcze tego nie sprawdziłem, ja nie mam tego urządzenia, ale zapragnąłem je mieć i będę W krótszym czasie będę to miał. Jest to fajne, to co Martyna powiedziała, jest to fizykalna terapia, tak?
Fizykalna terapia naczyniowa to się nazywa.
Naczyniowa. Jest to, tak mi się kojarzy, po części jest to medycyna częstotliwości.
Tak, tak, tak.
Jak najbardziej to. I tyle. Dzwońcie do Martynki. W tej chwili z nami nie ma Wojtka, ale będzie pod telefonem. Ma już duże doświadczenie, dużo informacji i na wiele waszych pytań będzie śmiało mógł odpowiedzieć. A jeżeli czegoś nie będzie mógł się dowiedzieć, wiedział, to się dowie. No i tyle.
Tak, jak najbardziej.
To, co wiem od Martynki, już ja chociaż trochę powiem, że jak można mieć to urządzenie dla siebie. Ja dowiedziałem się, że możemy to oczywiście zakupić, ale możemy i wypożyczyć. I jest różny czas, albo na 4 miesiące, albo na 8. Więcej szczegółów u Martynki bezpośrednio przy rozmowie telefonicznej lub przy rozmowie z Wojtkiem.
Jak najbardziej. <laughs>
Nagramy następne, co?
Oczywiście, bardzo chętnie się podzielę. Jeszcze mam tyle rzeczy, które chciałabym tutaj pokazać, chociażby właśnie testymoniali, ludzie, którzy się wypowiadają, moich klientów, którzy są bardzo zadowoleni, więc bardzo chętnie to wszystko pokażę.
Kochani, dzięki Martynko za ten odcinek.
Dziękuję bardzo.
Kochani, dbajcie o siebie zawsze, już od dziś, od dziś i na zawsze.
Tak.
Dlaczego? Bo warto. Dlaczego? Bo mamy jeden organizm. Warto o niego dbać codziennie. Życzymy Wam słoneczka, miłości, trzymajcie się cieplutko i zawsze uśmiech, radość i pozytywne myślenie. Hej, hej, pa, pa.
Do zobaczenia.
A teraz informacja. Zdrowie bez leków. Dla widzów aTVBe 7% rabatu. Kod rabatowy aTVBe. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów aTVBe są na stronie atvb.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Nasz zdrowy kanał aTVBe funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój aTVBe, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.